Dzień dobry, z tej strony Adrian Szpakowski. Dzisiaj zaprezentuję Państwu pięciodrzwiowego Mini Coopera S. Wersja Cooper S, czyli pod maską mamy dwulitrowy silnik benzynowy o mocy 192 koni mechanicznych. Współpracuje z automatyczną skrzynią biegów oraz napędem na przednią oś. Samochód jest w dosyć rzadkim kolorze o nazwie Indian Summer Red. Wyposażony w reflektory w technologii LED, czarne pasy na masce, czarne lusterka oraz czarny dach z wzorami, dokładniej z wzorem flagi brytyjskiej. Dwukolorowe aluminiowe felgi w rozmiarze 17 cali, przyciemnione tylne szyby, funkcja dostępu komfortowego pozwalająca nam na otworzenie lub zamknięcie samochodu poprzez wciśnięcie przycisku na klamce. Elektrycznie składane lusterka, fotele sportowe, skórzane w kolorze czarnym, wyświetlacz na szybie head-up, nagłośnienie Harman Kardon. Przebieg samochodu to 39 799 km. Wielofunkcyjna, sportowa, skórzana kierownica z tempomatem oraz łopatkami zmiany biegów, w związku z czym mamy tutaj sportową wersję skrzyni. Komputer pokładowy z nawigacją, sterowany albo poprzez dotyk, albo klasycznie przy pomocy pokrętła. Klimatyzacja w samochodzie jest automatyczna, dwustrefowa, ponadto fotele z przodu są podgrzewane, jak i również przednia szyba również jest podgrzewana. Widok zza kierownicy. Przejdźmy sobie jeszcze do tyłu. Tu mamy cup holder oraz dwie pary mocowań fotelików dziecięcych Isofix. A tak przedstawia się przestrzeń bagażowa w pięciodrzwiowym Mini Cooperze S. Pełną specyfikację samochodu znajdą Państwo w ogłoszeniu, do którego link udostępnimy w opisie filmu. Jeżeli zainteresował Państwa ten samochód, to oczywiście zapraszam do odwiedzenia naszego salonu na ulicy Czerniakowskiej 47 w Warszawie, odwiedzenia naszej strony internetowej lub kontaktu telefonicznego. W naszej ofercie mamy stale około 200 samochodów używanych marek BMW i Mini. Dziękuję i do zobaczenia.